Ja myślę co do tego, jak miałby wyglądać mój content, że w sumie chyba najbardziej ja się skłaniam ku takiemu formatowi, jak ma Brittany Broski podcast, Broski Report. Bo chciałabym tak po prostu gadać o różnych tych rzeczach, które mnie interesują, ale na przykład robić research i coś pokazywać. Bo żeby robić samemu research i potem robić edytowany filmik, to mi się nie chce chyba, a tak mogę na żywo jakby robić to i gadać o tym i pokazywać różne rzeczy. Jestem tak excited na nowy album Lady Gagi, jeżeli... Pinky? Pinky, chodź do domu. Chodź do domu. Chodź. Chodź na chatę. Anyways, jestem bardzo podekscytowany na nowy album Lady Gagi, jeżeli będzie na nim więcej tak dobrych kawałków jak Abracadabra, Abra Unana. Samo wiem z Instagrama, że Caroline Polachek coś tworzy. I wiem też, że będą nowe rzeczy od Mary z Polski w tym roku. I am so excited! Było jeszcze on my wishlist, ale raczej chyba się nie będzie. Przynajmniej nie ma znaków ku temu. Ale <clears throat> nowy album Doroty. Oczywiście. Żeby Trixie i Katia, albo chociaż Katia, albo chociaż Trixie przyjechała na tour do Europy. Kolejny wish. Kolejny. Bo wtedy po prostu I'm packing my bags and I'm leaving. Ja jadę, ja lecę. No wiem, chciałem jeszcze powiedzieć o moich YouTube'owych inspiracjach, inspirations. Mianowicie tak, no to jak już powiedziałem, Broski Report i Brittany Broski. Ale oprócz tego Gosia, Świat Gosi. Mówiłem już tutaj o tym ostatnio, dwa razy, że moja idolka po prostu YouTube'owa. Jeszcze na przykład lubię takie kanały typu Maria Zaprasza, że taka pani po prostu sobie pokazuje, robi vlogi swoich dni, jak sobie żyje. Albo na przykład fajny jest kanał też Hezjusz, gdzie taki starszy pan gra w Minecrafta. Subskrybuję. Nie oglądam na przykład ich, ale subskrybuję i bardzo lubię te kanały i są bardzo inspiracjonujące. Bardzo są inspirujące.
Mary Spolsky and Katia and Dorota. Śniegus sobie szuka smaczków teraz, szura i szuka smaczków, bo ma rozrzucone. Także tak spędzamy wieczór. Coś, co bardzo chciałabym opowiedzieć i wymienić, a może też kiedyś głębiej w te rzeczy się jakoś ten, to muzyki, różna muzyka. Oczywiście. <laughs> W co wchodzi oczywiście cała dyskografia Mary Spolsky, cała dyskografia Caroline Polaczek, album Doroty Wolne, niektóre albumy Lady Gagi. Gorąco mi siedzę przy grzejniku i po prostu jestem czerwony. Zepnę się. Hatari, ale to co teraz nie, tylko to wczesne Hatari. Owland, dwa pierwsze albumy szczególnie. The Knife, albumy The Knife. Ladytron. Trzeba znać Ladytron. Trzeba znać takie pojedyncze też utwory, jak na przykład Danny L. Harle i Lil Texas Dreaming, albo Danny L. Harle On a Mountain, albo Notice Me by Dorian Electra i ktoś tam jeszcze. To jest po prostu edukacja, to jest po prostu wiedza, tak jak lektury są. To tak samo jest pewien materiał muzyczny, z którym trzeba być zapoznanym. Ja jeszcze sprawdzę w moich notatkach, bo ostatnio zrobiłem notatki na ten temat, co chciałbym opowiedzieć. Sprawdzę jeszcze w notatkach, czy coś mogę powiedzieć. Mam listę rzeczy, które jeszcze, te co wymieniłem, niektóre, a niektóre nie. Więc z tych, co nie wymieniłem, a jeszcze chciałbym poruszać te tematy, to małpy. Właśnie, plus na przykład ciekawe gatunki małp, albo ciekawe gatunki, których raczej nie znałeś, nie tylko małp. Rysowanie, tworzenie i bycie na takim twórczej jakby ścieżce, odkrywanie twórcze się. No muzyka to mówiłem, że ulubione takie ogólnie też rzeczy, jakieś memy, zabawne filmiki itp. Oj. Mary Spolsky, tak. Ćwiczenie, czyli ogólnie rok małpy też, no to jak będę zdrowy, to wiadomo, no to już nagrywałem, jak ćwiczę, i mówiłem o ćwiczeniach. Drag Race, no to w tle oglądam Drag Race, ale ja nie będę mówić o Drag Race, bo mi się wydaje, że za mało osób ogląda Drag Race, żebym ja jeszcze to komentował, to kogo to obchodzi. Nie wiem. No właśnie, Katia Ung, etc. Tak samo, kogo to obchodzi. Ogólnie o zwierzętach, no, też o gryzoniach, właśnie jakieś ciekawostki itp., takie ogólnie jakieś małe zwierzątka, małe ssaki najlepiej. O śniegusie ogólnie, no to o śniegusie myślę, że jest też w codziennych vlogach. O, jeszcze z takiej wishlisty rzeczy, które chciałbym zrobić, ale to już w ogóle jest odjechane w kosmos. To jak Brittany Broski czasami robi podcasty na On Edibles, to mam napisane Do an Edible with Brittany Broski. Goals.
O czym bym... A, i tutaj mam dalej to-do list, czyli rzeczy ogólnie, które chciałbym zrobić albo się nauczyć. To nauczyć się robić muzykę na komputerze, RIP, bo ja nie lubię robić rzeczy na komputerze i nie wiem, kiedy to zrobię. Następna rzecz to Mary Give Me More. More. Chciałbym zrobić projekt Mary Give Me More. Remiksy Mary, na przykład Suka Maria Latex. Ogólnie słuchanie muzyki o muzyce. Zrobić muzykę do Marii przed ołtarzem. W sensie nie wiem, jak ja miałbym to zrobić, bo to jest bardzo zaawansowana technika i musiałbym się mega długo uczyć tego, a ja nie wiem też, czy mam takie predyspozycje do akurat takich... Czy ja mam takie zdolności, żeby aż tak... No tutaj mam jakieś... Aha, dalej mam notatki co do remixów, co do jakichś miksów z Mary, fragmenty. Dalej to samo, dalej to samo. Boże, cały czas o tej muzyce. Tu mam całą stronę po prostu zapisaną. Moje koleżanki w ciąży, moje koleżanki w Ikei. Jas diva. O co mi chodziło? Nie wiadomo. Znowu notatki do muzyki. O Boże, a teraz notatki do Doroty Wolne, no nie wierzę w to! Ja zapomniałem, że tutaj były te notatki do muzyki jeszcze. Boże, ile tego jest teraz. Boże, ile ja słuchałem tej muzyki, a to wszystko było w jednym secie jakby. Na jednym posiedzeniu. Lajki, miłość. Idę do ciebie, bal, gadżety jako solowy utwór, ale nie w albumie, no to prawda. Dalej weź skręć. Plus po prostu. Cała reszta Doroty. Jakiś tekst napisałem Doroty, ostatniego fragment napisałem. Wiosna to wojna. Gangsta Dorota edit do, ale teraz przyszła wojna, patrzę w słońce, jestem radosna, ale teraz przyszła wojna, a ja zabiłam ich. Oj, wojna, ojna, zabiłam ich, jestem spokojna. <clears throat> Postawili mnie do kąta, rozjebali po całym pokoju, tak jak ryż i kazali siebie sprzątać. Śmiali się z mojej wypiętej dupy, gdy myłam twarzą podłogę. Wtedy sama nie wiedziałam, że mam przy sobie broń i że zaraz się otworzy we mnie ogień. Ale teraz przyszła wojna. Patrzę w słońce, jestem radosna, ale teraz przyszła wojna, ojna, zabiłam ich, jestem wolna.
I koniec szkicownika. Okej. To nic, ponieważ wtedy zacząłem też kolejny szkicownik, na którym, uwaga, miałem już taki jeden taki sam, na którym jest Śniegus na okładce. This is literally my dog Śniegus. Dalej po prostu tutaj wymieniam utwory On the Mountain i też co tutaj można by ten, jakby tu jakieś notatki na temat. O, jeszcze tutaj mam napisane Slut Hop z muzyki. <clears throat> No też. Tutaj mam napisane, żeby wysłać jedną piosenkę do Mary na maila. Też. Potem o Oland mam teraz z kolei notatki. O Boże. Fauna. Dwa utwory wymienione, cała praktycznie. Czyli po prostu cała fauna. <clears throat> A tutaj jakieś kolorowe bazgrówki. <clears throat> Kolorowe bazgrowy. Tutaj ta małpka. <laughs> No i to dzisiaj jakieś też bazgrówki i że kupić kredki. No i tyle, no muszę kupić kredki. Jeszcze chciałabym wstawiać na kanał, no to jak będę się uczyć muzyki robić, mam nadzieję, że w końcu będę to robić, uczyć się robić muzykę na komputerze. W końcu może jakoś się przełamię. Chciałbym też uczyć się szyć, uczyć się robić na szydełku różne czapki itp. Ale też nie wiem kiedy. No i na przykład wstawiać, jak gram na basie, albo na perkusji, albo może na pianinie czasami. Tak myślę, może ja zamiast na szydełku, bo ja próbowałem na szydełku, ale jakoś mi nie wychodzi. Może ja powinienem na drutach, bo wiem, że moja mama robi na drutach i mój siostrzeniec nawet ostatnio robi na drutach. Może na drutach lepiej mi będzie. Może spróbuję na drutach. Jeszcze dosyć lubię wyszywanie, na przykład na czapce sobie wyszyłem, albo zszyłem sobie tak spodnie fajnie, śmiesznie. Będzie też na pewno coś o jakichś kredkach albo czymś, bo ja chcę kupić sobie jakieś dobre kredki i może zrobię testing kredek albo będę coś pokazywać, co rysuję. Zastanawiałam się kiedyś też na przykład, czy nie zrobić czegoś takiego jak przegląd szkicownika osoby, która nie uczyła i nie umiała, nie umie i nigdy nie rysowała też wcześniej, tylko tak sobie coś bazgrze i nie wiadomo, co robi. Tak jakby od niedawna. Takie pierwsze jakieś. I nie próbuję się jakoś uczyć, tylko po prostu bazgrze. Nie wiem. Tak myślę, co jeszcze miałbym do powiedzenia.
W sumie nic za bardzo. Nie wiem, patrzę, gdzie jest śniegusek. Nie wiadomo. Aha, leży sobie na dywaniku przed drzwiami. Także chillaxera jest. Tyle. To chyba by było na tyle w tym vlogu gadaniowym. Nie wiem, jak nazwać, to jest taki mini podcast, po prostu ja gadam.